Dziś robimy sos grzybowy. Potrzebujemy trochę grzybów, a następnie musimy je oczyścić, podsmażyć na patelni, może być też na cebulce. Podduszamy, a gdy już to wszystko mamy gotowe, możemy na końcu dodać trochę jogurtu lub śmietany. Dusimy do miękkości piętnaście dwadzieścia minut na koniec i mamy sos. Grzyby mamy przygotowane, no więc teraz tylko czekamy, aż nam się rozgrzeje. Może być też masło. I będziemy oczyszczone grzyby, pokrojone, sprawdzone, żeby nie były robaczywe i czy są oczywiście zjadliwe. Wstawiamy i będziemy podsmażać. Dolewamy teraz do tego trochę bulionu. Ja tu dodałam trzy łyżki bulionu i to się będzie teraz fajnie nam dusić na małym ogniu pod przykryciem. Do tego potem trochę soli, pieprzu i gdzieś dwadzieścia minut dusimy do miękkości. Pod koniec możemy zabielić też śmietaną czy jogurtem, dodać jeszcze trochę innych przypraw i sos gotowy. Smacznego!